Hej, bardzo dziękuję za wszystkie pytania i subskrypcje. Zapraszam. Lubisz TikToka czy YouTube? To i to lubię. Wolisz kiełbaskę czy chrupiące ziemniaczki?
Cieniutkie plasterki chrupiącego ziemniaczka.
Pozdrowisz mnie, ja cię pozdrawiam.
Often I'm upset that I cannot fall in love, but I guess this avoids the stress of falling out of it.
Nie, znaczy tak, pozdrawiam. Lubisz kepsa z ostrym sosem? Nie. Piwo czy wódka? Wódka.
Are you tired of me yet?
Pozdro. Jaka jest twoja ulubiona zupka? Tak, znaczy chińska pomidorówka.
I'm a little sick right now, but I swear when I'm ready I will fly us out of here.
Planujesz zrobić kiedyś Widzowie kontra ty edycję rysownicy? Czemu by nie? Czy lubisz placki?
Lubię placki.
Czy nagrasz ze mną jakiś film?
I'll cut my hair
Czy lubisz ostre jedzenie? Nie. Najpierw płatki czy mleko? Idziesz na dwór czy na pole?
to make you stare.
Najpierw płatki i idę na dwór. Jakie gry grasz? Czy będą oceniane filmy innych youtuberów? Nie wiem, może kiedyś. Najpierw mleko czy płatki?
Often I'm upset that I cannot fall in love, but I guess this avoids the stress of falling out of it.
Mówiłam wcześniej, że mleko. Znaczy płatki, tak, płatki. Jaki specjał na 500 subów? Nie wiem, czy dożyję. Kiedy live? Live'y staram się nagrywać od piątku do niedzieli o 19.
Are you tired of me yet?
Dziękuję za wszystko, to tyle.
I'm a little sick right now, but I
Pa.